Pink Machine Tattoo?
Jestem czarodziejem, Gandalfem bez brody.
Ja się przebrałem za mojego starego.
Nie spytam się, kim jesteś, ale dlaczego się za niego przebrałeś?
Bardzo efektywny kostium, nie uważasz?
Co R P Wicher walczył! Walczył na Mississippi! Walczył na Pacyfiku, na Atlantyku, a dzisiaj ma zamiar zniszczyć tych kosmitów. Tam są kosmici.
Who are you? Ace Ventura, yeah? Show me something crazy.
Something crazy.
Yeah, like Ace Ventura do. Ja się ich boję. <laughs> Dlaczego się tak przebrałeś? O co chodzi?
E, odbieram męskie porody.
Czym się zajmujesz w ogóle?
E, no, odbieram porody. I tatuuję w Pink Machine poza tym.
Siema, jak tam? Zimno?
Ja dopiero przyszłam. <laughs> Chcę się napić, dopiero będę mówić.
No, co dzisiaj zagrasz?
E, dobrą muzykę.
Jaką?
E, postpunki.
Po co te urodziny w ogóle, o co chodzi?
No, urodziny trzeba świętować, a szczególnie pierwsze.
Dostaliście jakieś prezenty?
Jeszcze nie, ale mam nadzieję, że zaraz dostaniemy.
Dlaczego się nie przebrałaś?
Przebrałam się.
Za kogo?
Ja jestem Janet Jackson.
Kurwa, pięknie. A Janet Jackson miała odsunięty sutek.
O, to się nie da.
Będziemy mówić o Magdzie i Filoszu, tak? Ta cudowna para, Filosh i Magdalena. Gdyby nie oni, nie miałbym tego tatuażu, wiesz. Implanty, wszystko, ładny tusz.
A to jest na konwencji w Krakowie. Magda była pijana i ja byłem pijany.
Pokaż dziarę, masz?
Nie chce mi się. Pokaż dziarę! Naprawdę, nie, nie, nie. Możecie sprawdzić to na Facebooku, o tak, możecie to sprawdzić na Facebooku. Znaleźć czterolista koniczyna z czternastką albo oblałem się whiskaczem.
Jakie macie plany na dwa tysiące trzynasty?
Ogólnie to chcemy dużo, dużo zwiedzać. Raczej nie chcemy siedzieć w studiu. E, mamy parę planów wyjazdowych. E, głównie to zagraniczne konwencje w tym roku w Europie chcemy odwiedzić.
Jakie kraje?
Na pewno Amsterdam, może Berlin, jeszcze może raz Londyn, tak jak w zeszłym roku. Chcemy troszeczkę odpuścić polskie konwencje na koszt zagranicznych. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
W Polsce się spotkamy gdziekolwiek?
Tak, na pewno będziemy w Krakowie, na pewno będziemy w Gdańsku. Ruszamy jeszcze do Katowic być może, bo to pierwsza konwencja będzie teraz w tym roku, więc z ciekawością sobie przyjedziemy, zobaczymy.
Ile porodów już odebrałeś?
Ile porodów?
Tak.
E, multum. Dosyć, wystarczająco.
A powiedz mi...
Troszkę się obrudziłam, spoko.
Powiedz mi, jak się zaczęła twoja przygoda z Tatuażem?
Mm. Tutaj ta pani jest <laughs> prekursorką, prekursorką mojej przygody. <laughs> Tak, dokładnie, to jest moja nauczycielka.
Opowiedz mi, kim jesteś w tym całym wielkim biznesie.
Jestem takim panem, co tam siedzi i im rozkazuje.
Czyli to wszystko jest twoje?
Tak.
Czujesz się jak boss?
Słucham?
Czujesz się jak boss?
Like a boss.
A powiedz mi, jak ich traktujesz?
Czasem dam im wody. Tyle.
Faceci się różnie tatuują.
Zazwyczaj na przykład ręce albo klatka piersiowa, żeby pokazać, że mają dużo.
Przede wszystkim, żeby to było właśnie widać, no albo teraz jest moda na te czarne łapy, żeby sobie zrobić, czarną klatę.
Albo jakąś tam czaszkę zwierzęcia z rogami na klatce piersiowej.
Mi się wydaje, że oni bardziej idą w modę niż dziewczyny raczej, nie?
Co mam zrobić teraz?
Wybrać się. To, co umiesz najlepiej. Nie boisz się, że tatuaże staną się passé i przestaną się podobać ludziom? Będziesz wtedy je zakrywał albo usuwał?
<laughs> Nie mam takiego zamiaru, bo robię to dla siebie, nie dla ludzi.
A masz jakieś tatuaże w ogóle?
Jasne, no.
A jakie masz tatuaże?
Mam. O.
A jak coś jeszcze masz?
Nie, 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 na razie to, ale planuję następne.
Jest dobrze.
Posmaruj.